Jubileuszową setną przerwę na żądanie zaczynamy od wizyty w Phoenix, gdzie Suns z Marcinem Gortatem w pierwszej piątce podejmowali New Orleans Hornets. Polak grał w tym meczu zaledwie przez 21 minut, trafiając w tym czasie 6 z 9 rzutów z gry, co dało mu 13 punktów, a oprócz tego miał 5 zbiórek i 1 przechwyt. Gortat już od połowy trzeciej kwarty na stałe usiadł na ławce rezerwowych, skąd obserwował, jak jego zastępca Robin Lopez zdobywa 21 punktów, a także jak New Orleans Hornets wygrywają zaciętą końcówkę 85-84, kiedy to kluczowe punkty zdobywał Eric Gordon, na które gospodarze nie potrafili już znaleźć odpowiedzi.
Can't get the ball to Steve Nash. It's a turnover.
Wydarzeniem dnia miały być jednak pierwsze występy tegorocznych debiutantów, a najbardziej wyczekiwanym żółtodziobem był wybrany z pierwszym numerem w ostatnim drafcie przez Cleveland Cavaliers Kyrie Irving. Młody rozgrywający nie będzie jednak miło wspominał meczu z Toronto Raptors, bowiem kawalerzyści przegrali 96-104, a sam zainteresowany zaliczył średnie zawody. Z jednej strony zaimponował 7 asystami, z których aż 6 było adresowane w strefę podkoszową, ale druga strona medalu jest taka, że oprócz dobrego podania Irving dysponuje słabym rzutem i tylko 2 z 12 prób dystansowych zamienił na punkty, których przez całe spotkanie uzbierał zaledwie 6. Lepsze wrażenie zostawił po sobie niespodziewanie inny debiutant w ekipie gospodarzy, czyli Kanadyjczyk Tristan Thompson, który trafił 4 z 6 rzutów z gry, zdobywając 14 punktów, do których dołożył jeszcze 5 zbiórek. Kolejnymi niecierpliwie wyczekiwanymi żółtodziobami byli Ricky Rubio i Derrick Williams z Minnesota Timberwolves. W wypełnionej po brzegi hali Target Center Leśne Wilki minimalnie przegrały z Oklahoma City Thunder 100-104, ale śmiało można stwierdzić, że dwójka debiutantów z miejsca podbiła serca swoich kibiców. Ricky Rubio zaliczył 6 asyst i tyle samo punktów, trafiając 2 z 3 oddanych rzutów, a najefektowniejszy moment w jego występie miał miejsce na początku drugiej kwarty, kiedy Hiszpan w przeciągu minuty zanotował 3 kluczowe podania. Drugi z debiutantów, czyli Derrick Williams, mógł się pochwalić 13 punktami zdobytymi na skuteczności 6 na 14 z gry, a także 6 zbiórkami, przechwytem i asystą. Tak jak w Minnesocie nadzieją na lepsze jutro są Rubio i Williams, tak dla fanów Charlotte Bobcats polisą na przyszłość jest Kemba Walker. Nowy gracz Rysi w swoim pierwszym meczu w NBA przeciwko Milwaukee Bucks mimo nie najlepiej ustawionego celownika i trafienia tylko 3 z 10 rzutów z gry zdołał zdobyć 13 punktów, do których dołożył 7 zebranych piłek, 3 asysty i przechwyt, a co najważniejsze, Bobcats wygrali 96-95. Największy udział w sukcesie gospodarzy mieli jednak ci, z którymi Walker będzie musiał walczyć o miejsce w pierwszej piątce, czyli zdobywca 18 punktów i 9 zbiórek Gerald Henderson i DJ Augustin, który popisał się 8 asystami, 19 oczkami i kluczowym rzutem w ostatnich sekundach spotkania. Zwycięstwo w pierwszym meczu ma za sobą także debiutant z Sacramento Jimmer Fredette. Jego Kings sensacyjnie pokonali na własnym parkiecie Los Angeles Lakers 100-91 i choć to Marcus Thornton i Tyreke Evans byli najlepszymi zawodnikami na parkiecie, to pierwszy roczniak także dorzucił swoją cegiełkę do wygranej, trafiając 3 z 8 rzutów z gry, co przełożyło się na 6 punktów, do których dodał 3 asysty i jedną zbiórkę.
Jim Fredette, I asked Coach Westfall.
Indywidualnie na porównywalnym poziomie, ale dużo gorzej zespołowo wypadł debiut Brandona Knighta z Detroit Pistons, który trzykrotnie trafił za 3 i zdobył 9 punktów, jeden przechwyt i jedną zbiórkę, ale jego drużyna nie miała szans w starciu z Indianą Pacers, przegrywając 79-91.
In Indiana, they're up by 8. George Hill Steal goes the length of the court, gets the jam. He had 4 points, 4 assists. Tony Parker driving down the lane.
Zostawiając już pierwszoroczniaków, zaglądamy jeszcze na inne parkiety, gdzie najciekawiej miało być w San Antonio przy okazji rywalizacji Spurs z Memphis Grizzlies, ale praktycznie już w trzeciej kwarcie było wiadomo, że ten mecz wygrają gospodarze, którzy ostatecznie byli lepsi 95-82.
His 15 points on the night. Lakers, Jeremy Pargo misses the layup on the other end, but Tim Duncan there to clean up back 10 points in 21 minutes for Duncan. Later, Manu Ginobili slick behind the back over to Kawhi Leonard.
Gorzej niż Spurs wiodło się tego dnia dwóm innym zespołom ze stanu Teksas i tak Houston Rockets przegrali na wyjeździe z Orlando Magic 95-104, a Dallas Mavericks po raz drugi w tym sezonie zostali rozgromieni we własnej hali, tym razem przez Denver Nuggets 115-93, a w trzeciej kwarcie spotkania były takie momenty, że gospodarze przegrywali aż 33 punktami.
Had anything either. Score. It's a 29-point difference at that point. And plenty of reason to be frustrated outside Danilo Gallinari. Here on the 3, 74-44 Gallinari.
Jak wykorzystać przewagę parkietu, Mavericks mogli zobaczyć przy okazji spotkań Portland Trail Blazers i Golden State Warriors. Ci pierwsi pokonali Philadelphia 76ers 107-103, a graczem meczu był LaMarcus Aldridge, mający 25 punktów, 7 zbiórek, 3 bloki i tyle samo asyst i przechwytów. Warriors natomiast niespodziewanie okazali się lepsi od Chicago Bulls 99-91, a najlepszym graczem zwycięzców był Stephen Curry, który zaliczył 10 asyst, wliczając w to dwa niesamowite zagrania alley-oop, a także 6 przechwytów, 7 zbiórek i 21 punktów.
First shot, he had 22 points and 7 boards. JaVale Wright for the jam on the Steph Curry pass. That's just beautiful. Keep your eye on Steph Curry and that ankle again.
Do pełni szczęścia gospodarzom brakowało tylko tego, żeby ich bohater w końcówce spotkania nie podkręcił sobie kostki, ale na szczęście z pierwszych informacji wynika, że nie jest to zbyt poważny uraz.
Over and over, he's had problems with his right ankle. This time, landing on Kyle Korver's foot and rolling the free throw up by 11 still.
Bez kontuzji obyło się za to w Waszyngtonie, gdzie Wizards podejmowali New Jersey Nets.
Second quarter, Nick Young gets the turnaround jump shot.
Gospodarze mimo tego, że w drugiej kwarcie mieli już 21 punktów więcej od swoich rywali, to i tak przegrali 84-90, a gości do zwycięstwa prowadził duet Kris Humphries, Deron Williams.
Doesn't shoot. He had 12 points in the first half. Williams, nice fake, high up over McGee, followed by Humphries. You know what? I don't think Dan's going to get a but he should.
Tak właśnie prezentowały się wszystkie z 12 spotkań drugiego dnia rozgrywek, a teraz z racji, że oglądacie setne wydanie Przerwy na Żądanie, czas na mały materiał wspominkowy.
He knew if once he drew JaVale, got JaVale in the air.
Umieć śmiać się z siebie, to chyba nie wada. Dobrze się składa.
Bo dzisiaj mojemu programowi strzeliła setka, a to dobry czas, żeby przypomnieć sobie, co działo się przez te 3 lata. Zaczęło się od jednego piątkowego popołudnia, Nokii i... a zresztą, zobaczcie sami.
W latach 80. kibice Bostonu wymyślili hasło Beat LA. Teraz w 29 halach NBA obowiązywać będzie hasło Beat Celtics. Czy podopieczni Doca Riversa będą pierwszym zespołem od 2002 roku, który obroni mistrzowski tytuł, a jeśli nie, to kto zostanie mistrzem? Odpowiedzi na te pytania i wiele innych poznacie, oglądając przez cały sezon nasz nowy koszykarski magazyn. Bartosz Tomczak, witam i zapraszam na Przerwę na Żądanie.
Ja mówiący szybciej niż karabin maszynowy, intro i reszta materiałów złożona niemalże z pikseli przy udziale Windows Movie Makera, no i oczywiście te niesamowite zbliżenia kamery.
Program w tamtym czasie składał się z tak zwanego meczu tygodnia, wiadomości z parkietów NBA, a także podsumowania czwartkowych spotkań i najlepszej akcji z tego dnia. Wszystko to oczywiście w tempie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Albo jeszcze szybciej. W drugim odcinku przy okazji wymiany na linii Detroit Pistons Denver Nuggets, czyli Chauncey Billups za Allena Iversona, w programie gościnnie jako ekspert pojawił się Maciek Kwiatkowski. Witam Cię, Maćku.
Witam cię, Bartku.
I od tego też czasu przerwa na żądanie zagościła na zawsze po pierwsze. Żeby trochę urozmaicić program, pojawił się też polsko-angielski wywiad z Jerrym Sloanem, a o przerwę na żądanie poprosił Grant Hill.
Let's take a time out with me, Grant Hill.
Pierwszy sezon programu był nieco okrojony, bo skończył się po fazie zasadniczej z racji tego, że matura to naprawdę bzdura, no ale na osłodę dostaliście za to pierwszą edycję nagród, w której udział poza mną brało wtedy 6 blogerów i dziennikarzy, no ale w końcu od czegoś trzeba było zacząć. Sezon drugi to już dużo poważniejsze zmiany. Windows Movie Maker zastąpiony został przez Sony Vegas Studio, intrem zajął się jeden z najlepszych autorów miksów od NBA Gotrare, a Nokia zamienił aparat, no i jakość poszła w górę, zarówno ta wizualna, jak i wersja audio. Nie starałem się już strzelać ustami jak z karabinu, choć jeszcze do dobrego poziomu troszeczkę brakowało. W połowie sezonu zniknął mecz tygodnia, a zamiast tego dostawaliście większą porcję newsów i jak zwykle spotkania z czwartkowej nocy, plus raz na jakiś czas jeden z koszykarzy prosił o przerwę na żądanie.
Let's take a time out with me, Dwyane Wade.
Let's take a timeout with me, Brandon Roy.
Z racji tego, że był to pierwszy rok moich studiów, no to program nagrywany był w różnych miejscach. Raz było to w moim domu w Turku, a innym razem we Wrocławiu, a tam największą uwagę przyciągała szafa, no i ta zagadka, co się w niej znajduje. W rzeczywistości jej skład ograniczał się do kilku rzeczy, ręczników i czegoś do picia. Inaczej niż przed rokiem, tym razem przerwa na żądanie nie skończyła się po fazie zasadniczej, ale dopiero po wielkim finale NBA. Sezon regularny zakończył się przyznaniem nagród, a grono głosujących powiększyło się z 7 do 15 osób. Faza playoff także przyniosła spore zmiany, a mianowicie z racji tego, że ciężko było zmieścić wszystkie spotkania w niemalże 12 minut, to przerwa na żądanie przybrała wersję bardziej sport telegramową, bez prowadzenia i same skróty. Z dzisiejszej perspektywy to chyba strzał w dziesiątkę, no bo program zrobił się dużo ciekawszy i dużo bardziej dynamiczny. Prawdziwy przełom przyszedł jednak dopiero w trzecim sezonie. YouTube zwiększył wtedy dla swoich użytkowników limity programów, najpierw do 15 minut, no a potem miałem możliwość nawet nieograniczonej długości, jeżeli chodzi o filmiki, a to poskutkowało tym, że w piątek dostawaliście już dwuczęściową przerwę na żądanie. Ta pierwsza część nadal była teleekspresowym skrótem najważniejszych wydarzeń, a w drugiej wspólnie z Michałem Górnym, Przemkiem Kujawińskim i Maćkiem Kwiatkowskim rozmawialiśmy o wszystkich najciekawszych sprawach związanych z ligą. Od tego też momentu coś dla siebie mieli i niedzielni fani NBA, i ci, którzy z najlepszą koszykówką są na co dzień. Komuś jednak najwyraźniej ta sytuacja bardzo przeszkadzała i pod koniec fazy zasadniczej postanowił usunąć moje konto na wszystkim, co się dało, w tym oczywiście na YouTubie, no i z nieograniczonego czasu zostało tylko po 15 minut na każdą z części. Program jednak nie zniknął, widzowie zostali, a małymi kroczkami przerwa na żądanie szła do przodu. W trzeciej edycji nagród wzięło udział jak do tej pory rekordowe grono 22 głosujących, a same playoffy także miały się jeszcze lepiej niż przed rokiem.
Tym razem poza charakterystycznym piątkowym terminem mogliśmy się usłyszeć jeszcze raz, a nawet dwa razy w tygodniu, a materiały z finałów puszczane były w lepszej jakości niż to miało miejsce dotychczas. Teraz wystartował już czwarty sezon Przerwy na Żądanie, no i zgodnie z zasadą kto się nie rozwija, ten się cofa, w tych rozgrywkach także czekają na Was nowości. Zamiast piątkowej, dwuczęściowej przerwy na żądanie będziecie dostawać, a w zasadzie już dostajecie, dwa niezależnie od siebie wychodzące programy. Ten pierwszy, czyli po prostu zwykła przerwa na żądanie ze skrótami najważniejszych wydarzeń, dostępna będzie w każdy piątek, no a także jeżeli tylko czas mi pozwoli w jeszcze jeden, a kto wie, może nawet 2 dni tygodnia i do tego jeżeli tylko będę miał taką możliwość, to dostaniecie ją w jakości z ostatnich finałów. To pierwszy program, a drugi program to Przerwa na Żądanie Ekstra, w której wspólnie z Michałem, Przemkiem i Maćkiem dalej będziemy rozmawiać sobie o tym, co w NBA jest aktualnie najciekawsze. No i cóż, ta wersja ekstra charakteryzować będzie się tym, że nie będzie miała stałej daty premiery, pojawiać się będzie ruchomo, może to być piątek, wtorek, środa, poniedziałek, czwartek, jakkolwiek. Docelowo ma się pojawiać raz na tydzień. Mogą się oczywiście zdarzyć przestoje, przerwy na żądanie ekstra może nie być przez 2 tygodnie, ale mogą zdarzyć się takie dni, takie tygodnie w zasadzie, kiedy będziemy słyszeć się nawet dwukrotnie. To tyle ze wspomnień, jak widzicie z programu, który powstał w jedno piątkowe popołudnie z nie do końca jasną wizją, czy w ogóle ktokolwiek będzie chciał to oglądać. No i czy przypadkiem za chwilę mi się to nie znudzi. Dzisiaj dobiłem do 100. odcinka. Podziękowania za to należą się przede wszystkim Wam, drodzy widzowie, bo bez Was, Waszych opinii, komentarzy nie smakowałoby to tak dobrze. Dlatego jeszcze raz wielkie dzięki i do usłyszenia wkrótce.